Cześć. Witajcie na moim kanale. W tym odcinku, ojej, opowiem wam poradnik, który mówiłem w poprzednim odcinku, że albo dzisiaj wleci, albo jutro, więc wlatuję dzisiaj, bo nie mam co robić. <laughs> Ale mogę wam powiedzieć ten poradnik. No to pierwszą rzeczą, że średnia temperatura królika to 18 stopni, więc no te 18 stopni musi być jakoś tak utrzymywane. Może być też cieplej, ale żeby nie było za gorąco. Oczywiście nie mówię tu o zimie, ponieważ wtedy króliki mają te futro zimowe. Mogę jeszcze powiedzieć, żeby samemu zrobić klatkę. Nie płacić, bo nie dość, że hodowla może ci się nie spodobać, to w dodatku po prostu może ci się nie opłacać lub po prostu nie chcesz jej hodować, to wydajesz te 1500 zł na klatkę, a tak szybko to ci się nie zwróci. Więc to jest bardzo też ważne, żeby nie wydawać tak dużo pieniędzy. No i też wielkość to jest ważne, żeby królik miał odpowiednio dużo miejsca, bo wielkość klatki musi zależeć od rasy królika. Są trzy rodzaje królików: małe, średnie oraz duże. Duże potrzebują no dosyć dużo miejsca. Taki na przykład belgijski potrzebuje miejsca, jeden belgijski oczywiście, na tyle klatek. Jest on do rodzaju dużego. Również baran francuski jest duży, ale on nie potrzebuje tak dużo miejsca, jak widzicie. Ja tu sobie kolbę. To jest tutaj jakby pseudopara, <laughs> ale dobra. No i trzecim podpunktem jest takie coś, że co bym w sumie mógł powiedzieć? A, że mógłbym polecić wam, aby dawać swoim królikom warzywa, takie jak na przykład buraki pastewne lub cukrowe, ale cukrowe zawierają dużo cukru, więc ja nie polecam dawać buraków cukrowych. Również na przykład kukurydzę czy marchewkę. Ja mam zapasy, mógłbym również wam pokazać je później, te zapasy, ale to Później, na końcu odcinka. Też ważne, bardzo ważne jest, aby królikom sprzątać klatkę. Robić to co na przykład 2, 2, 1,5 tygodnia do 3, ale też nie za dużo. Znaczy nie za dużo sobie gadam, żeby po prostu sprzątać. Ja akurat wczoraj sprzątałam wszystkim królikom, więc no. Trzeba sprzątać. I jeszcze pokażę wam teraz, jak nosić króliki. Ale to żeby nie stresować, nie chcę ich tak zbyt stresować. Młodych nie biorę. Mógł to być, zaraz im zresztą naleję wody. Mógłbym wziąć taki jego na przykład. No, królika kalifornijskiego, tylko... A jeśli nie, to wezmę sobie po prostu mojego samca. To również jest samiec, jest jeszcze młody dosyć. Ale bierze się to tak. Trzymamy. I nie bierzemy tak jak króliki, bo taki jak mówiłem baran francuski. Można mu nawet złamać kręgosłup. Albo ja wezmę do tego samca, bo ten jest taki dosyć, jakby to powiedzieć, młody i on nie ma jeszcze tak jakby to powiedzieć takiej... Ja sobie wezmę, mam taką podstawkę do tych królików, którzy <laughs> są wyżej. XD. Może dam to na miniaturkę. Ale dobra. Jeszcze otwórzmy ją sobie. Czekajcie. Ja nie mogę być tak blisko. Poczekajcie, ja zrobię ten trochę miejsca tu, bo mam taki jakby... O. Muszę to wyrzucić. Znaczy dać gdzieś. Więc widzimy się po cięciu. Dobra, idź tam, idź, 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 idź. Dobra. No to tutaj. To nie ugryź mnie. Tak bierzemy. Już nagranie trwa 6 minutek. Najpierw sobie go głaszczemy i bierzemy królika za to i do góry.
Ojej, on jest ciężki dosyć, a ja mam tylko lewą rękę. O kurde, przez przypadek <clears throat> wdałem cięcie, ale to jeszcze sobie zrobimy go szybko na miniaturkę. Damy trochę światła. Albo nie, bo mu te... No pokaż się. I... Dobra, cyknąłem. Możemy cię już zostawić w spokoju. No i tak się właśnie nosi, ale tak jakby możemy jeszcze ten nosić jakby, no ja już pokazywałam, tak bierzemy, a to ich w ogóle nie boli, a jak tak weźmiemy, to można nawet złamać kręgosłup na przykład takiemu baranowi, co waży 6 kilo, ale <clears throat> 6 kilo, właśnie kurde, nie wiem czemu, bo mi się jakoś, nie wiem, przez przypadek znów klikłem ten, żeby był ten, jak to się nazywało. Po prostu stop klatkę, jak to się nazywa. Dobra, w każdym razie o, cięcie, przez przypadek klikłem na cięcie niestety. Możecie, ale i ogólnie takie młode, jak na przykład te, powinny przy matce zostać od 5 do 7 tygodni. Ja już, no może max do 8. Ja już je odsadziłam od matki. I najbardziej ogólnie dla takich hodowców opłaca się kupować też rasy średnie, no bo z nich nie dość, że są najlepsze na mięso, to jeszcze szybciej dojrzewają i ogólnie są bardziej plemne, czyli no. Ogólnie szybciej dojrzewają i są najlepsze na mięso, tak. I ważne też jest, że jeśli chcemy puścić samicę, zakocić, jak to woli, pokryć, różnie ludzie mówią, to samicę dawać do samca, ponieważ samiec wtedy się czuje pewniej. Ale to jest w ogóle taka bardzo podstawowa informacja. Też w diecie królika powinno się znaleźć na przykład siano, które jest bardzo ważne. Ja akurat mam bardzo dużo siana, zaraz wam chyba, nie wiem, czy tu na pewno je mam. Tu jest słoma, żeby jakby ten czyścić i dawać nowe. I tu jeszcze, ale tu mój kot leży. <laughs> Ale dobra. I jeszcze chciałbym powiedzieć, że Owies jest ważny i jęczmień, ale również można dawać pszenicę, ale za dużo nie, bo one też jakby mogą dostać też biegunki <clears throat> przez to. I do wody można też dawać na przykład takie zakwaszacze lub jakieś witaminy, bo to tam im na odporność i w ogóle, jakby, no wiecie, o co chodzi. Też paszę można podawać dla <clears throat> królików, ale to nie za dużo. Znaczy, no można, znaczy nie za dużo. Można ogólnie sobie po prostu je kupić, no i dawać. I można szczepić króliki, ja osobiście nie szczepię, no ale jak kto woli. I można sobie na przykład tutaj, na tym boku, na tym jakby drewienku, o, to napisać sobie, kiedy została <clears throat> zakocona i kiedy szczepiona, jeśli szczepicie. Ja tylko piszę, kiedy została jakby zakocona. I żeby jeszcze nie sprawdzajcie, no można sprawdzić gniazdo, ale gniazdo dla mnie się nie sprawdza. No bo jak ja raz sprawdziłem na początku hodowli, no to mi się jakby, no ona je rozrzuciła. Nie zawsze tak jest, ale w dużo przypadkach, więc ja nie sprawdzam gniazda. A to by chyba było na tyle. Jeszcze mogę pokazać zapasy. Tu buraka pastewnego i kukurydzy. I mam jeszcze to, znaczy tu jest burak pastewny, kupiłem ponad tonę, ale teraz mam ją w piwnicy, no to nie mogę jej tak zbytnio pokazać. Jeszcze mam marchewkę, ale to jeszcze o tu. I tu. To chyba by było na tyle. Zapraszam do polubienia filmu i do usłyszenia. Cześć.